Ja tu mieszkałem, a teraz tu jest Muzeum Krakowa. Nazywam się Karol Wolski i idę szukać Krakowa i krakowian. Gdzie możemy znaleźć teraz prawdziwych krakowskich mieszczan?
No wszędzie jest dużo krakowianin, szczególnie tych, którzy pracują na uczelniach, bo ja pracowałem na uczelni. No więc wiele osób z Krakowa pracuje na uczelniach.
A jakie warunki trzeba spełniać, żeby być Krakusem?
A to trzeba spełniać jakieś?
Podobno trzeba spełniać.
Warto tych słoików troszeczkę nawieść. Warto tak się czasami przejść po ryneczku, kupić obwarzanka i udawać się, że się jest ekscentrycznym.
A z jakimi trzema rzeczami kojarzy się Kraków?
Kraków? Adam Mickiewicz, no nie no, krakowskie kwieciarki pierwsze, proszę pana, tak ma być. Adam Mickiewicz, Sukiennice i Wawel.
Jak się mówi Kraków, to o czym się myśli od razu?
Rowerzyści. <laughs> Kościoły wspaniałe.
Ja myślę, że też muzea i dużo uniwersytetów, dużo studentów.
Jakie cechy mają krakowianie?
Ja na własną rękę nie przekonałem się o tym, ale słyszałem, że są skąpi i konserwatywni.
A jakie cechy charakterystyczne ma taka krakowianka?
Wszystkie są piękne, to na pewno. Dużo się uśmiechają, nie przejmują się codziennością i trudami codzienności.
A z jakimi smakami panu się kojarzy Kraków albo z jakim smakiem?
No, myślę, że maczanka to jest dość dobry smak, który mówi o Krakowie. Golonka niekoniecznie, ale też. Żurek na pewno, bo po krakowsku.
Jakby pan miał zmienić jakąś rzecz w Krakowie, który praktycznie jest idealny, to co by pan zmienił?
Myślę, że zahamowałbym odpływ usług ze ścisłego centrum miasta, bo z tym jest coraz większy problem. Przez to coraz mniej prawdziwych krakowian pojawia się w centrum, bo też tak naprawdę nie mają po co się w nim pojawiać.
Czy zna pani jakieś powiedzenia krakowskie? Albo słowa jakieś takie nieużywane w innych częściach Polski?
Weź, skończmy już ten wywiad. <laughs> Proszę bardzo.
To rozumiem.